Pawel Malaszynski zaniepokoil fanów wpisem padły przerażające słowa. Pawel Malaszynski na swoim koncie ma wiele interesujących ról teatralnych, telewizyjnych oraz filmowych. Mężczyzna wystąpił w Katyniu, Skrzydlatych Swiniach czy Magdzie M. Jego życie prywatne również od lat świetnie się uklada. Jest bowiem w szczęśliwym związku z Joanną Chitruszko, która poznał jeszcze w liceum. Wspólnie wychowuje dwójkę dzieci. Doczekali się córki Lei oraz syna Jeremiasza, który w tym roku zdawał maturę. Wychodzi jednak na to, że życie aktora nie uklada się tak sielankowo, jak mogłoby się wydawać. Od jakiegoś czasu 46-latek publikuje w sieci bardzo niepokojące wpisy. Zobacz też, Pawel Malaszynski pokazał syna. Do kogo podobny? Pawel Malaszynski na najnowszym zdjęciu, które pojawiło się na jego instagramowym zapozował na plaży. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie przytlaczający opis. Smutna refleksja na mijającym życiem i czarno-biała fotografia przeraziły trochę fanów aktora. Nic już nie smakuje jak dawniej. Nic już nie jest i nie będzie jak kiedyś. Nic nie jest po, myślę. Za to tyle. To wszystko. Nie mogę oczywiście tego wiedzieć, ale mam pewne podejrzenia. Za to naprawdę tylko tyle. Myślenie, placz i gadanie o tym nie pomoga. Zdziczalem i nim serce moje pograzy się w ślodzie. Będę wiatrem, słońcem, deszczem. Być może wkrótce nowy dzień znów będzie mój. Bez odbioru napisał w sieci Paweł. Internauci po przeczytaniu dość depresyjnego wpisu dodali całe masy zaniepokojonych komentarzy. Aktor nigdzie nie napisał, co skłoniło go do takich przemyśleń, jednak jego fani wyczuli, że coś jest nie tak. Tęsknota za przeszłością też mnie dopadła. Tęsknię za inna osoba, za innym zapachem, za innymi ludźmi. Czy nie akceptuję swojej teraźniejszości? Myślę, że akceptuję. Ale wydaje mi się, że przeszłość była smaczniejsza. Pawle, pięknie napisałeś. Twoja wrażliwość jest wartością. Nie pozwól sobie nigdy tego odebrać. Jakie to smutne i depresyjne. Dużo sile. Przyszłość może być ciekawa, mimo trudności i smutku. Z przeszłości należy wspominać przyjemne chwile. Myśleć trzeba o tym, co tu i teraz piszę. Okazuje się, że swoje wsparcie okazali nie tylko fani, ale również aktorka po fachu Paulina Holtz. Zrobiła to jednak, nie pisząc ogólnodostępny komentarz, a wysyłając prywatna wiadomość do Malaszyńskiego. Hej, zerkniesz w folder inne? Napisałam dwa słowa, będę wdzięczna. Uściski od Gamory, napisała aktorka.